Witajcie kochani. Dzisiaj będziemy się bawić farbami. Przygotowałam y, taką oto propozycję. Namalujemy dzisiaj y, na takim tle zachodzącego słońca na sawannie żyrafy i drzewko. Będziecie potrzebować do tego cztery kolory farb. Czerwoną, żółtą, czarną i białą. Weźcie sobie też kilka pędzelków o miękkim włosiu, taki dosyć szeroki, z miękkim włosiem dość cienki i z miękkim włosiem kolejny pędzelek troszeczkę szerszy od tego brązowego, co mam tutaj. Jeśli macie takie miotełeczki, one przydadzą się do namalowania trawy, więc też się przyda. I jeden pędzelek z sztywnym, szczeciniastym włosiem, bo tym będziemy malować liście drzewa. Dobrze jest też przygotować sobie szablony. Jeśli macie różne gazety o zwierzętach, można wyciąć z takiej gazety ten środkowo, wyciąć ten kształt zwierzęcia, tak jak ja mam tutaj uczynione. Ja mam co prawda na folii, ale wystarczy tą kart- z tej kartki wyciąć ten kształt zwierzęcia i później przyłożyć w odpowiednie miejsce i to zamalować. Więc takie szablony przydadzą Wam się, wystarczą, że one będą z, z gazety. Nie muszą być z folii. No co? Będziemy się chyba zabierać do malowania, co? Jak myślicie? Dobra, myślę, że tak. Nałożymy odrobinkę czerwonej farby, bo musimy uzyskać kolor pomarańczowy. Ja pomarańczowego nie posiadam. Jeśli Wy macie pomarańczowy kolor, więc możecie go od razu użyć. A ja, żeby uzyskać ten pomarańczowy, dam i żółtą, i czerwoną farbę. W ten sposób będę miała pomarańczowy. Później kolejną, kolejny, kolejną część farby dajemy samej żółtej i jeszcze kolejną część farby damy żółtą i białą, by ten żółty rozjaśnić. I teraz będziemy malować to tło. O, widzicie, już się fajnie nam połączył ten czerwony kolorek. Zamalowujemy dokładnie.
Zwróćcie uwagi na brzeg, uwagę na brzegi, żeby były ładnie domalowane. Jak się zbliżamy do tej żółtej farby, wypłuczcie pędzelek. Po wypłukaniu pędzla oczywiście osuszamy go w ręcznik papierowy, bo akryle nie lubią za bardzo wody. Teraz zabieramy się za kolejną porcję farby, czyli żółtą. I najpierw sobie tutaj ją rozcieramy. I jak ona już będzie prawie roztarta, wjeżdżamy tutaj na ten pomarańczowy kolor. O, żeby nam się ładnie te kolory połączyły ze sobą. Muszą przenikać przez siebie, żeby jak najnaturalniej wyglądały. I znowu płuczemy. Wycieramy pędzel i teraz rozcieramy żółty kolor z białym. Mamy taki bardzo słoneczny, jaśniutki kolorek. I też musimy go wytrzeć w wyższe partie. I one się wtedy ze sobą pięknie połączą. Dobrze. I takie tło, jak będziecie mieć namalowane, musi, musi być pozostawione do wyschnięcia, by można by było nakładać następne warstwy. Można ten proces również przyspieszyć sobie. Przyspieszymy sobie, susząc y, y, tą, to nasze tło. Ja mam taką y, suszarkę mechaniczną, ale można użyć zwykłej domowej suszarki do włosów.
Już mamy suchutką pracę, więc możemy przystąpić do namalowania, namalowania słońca. Bierzemy żółtą i białą farbę. Mieszamy ją ze sobą i malujemy słońce gdzieś tak mniej więcej na środkowej części, w środkowej części naszego obrazka. Jeśli nie będziecie potrafili namalować równego kółeczka, wystarczy położyć na przykład y, małą zakrętkę od słoika i obrysować y, dookoła i wypełnić kolorem. I też będzie bardzo dobrze wyglądało. Mamy słońce. Zauważyliście, że w niektórych miejscach jest więcej tego białego, w innych jest troszeczkę mniej. W ten sposób nadajemy przestrzenność temu słońcu. Teraz zrobimy parę chmurek. Dołożymy sobie czerwonej farby. Mieszamy. Troszkę pomieszamy z tą żółtą i białą farbą. I tym sztywnym pędzlem będziemy nanosić chmurki, uderzając delikatnie. Chmurki nie muszą być idealne, jak to chmurki, prawda? Na niebie chmury mają różne kształty, więc my też możemy sobie pozwolić na to, że te chmurki będą miały taki kształt, jaki nam w zasadzie wyjdzie.
Także nie ma tutaj jakiejś większej reguły na to, w jaki sposób je ułożycie. Raczej tutaj na tym y, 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 rysunku lepiej, żeby one szły właśnie w taki sposób wzdłuż, bo to niebo jest takie dosyć spokojne. Ja myślę, że wystarczy, jeśli już będą chmurki namalowane. Przechodzimy do namalowania y, trawy, czyli podłoża. I do tego będziemy potrzebować czarnej farby oczywiście, ponieważ te zwierzęta, trawa, drzewo jest tak jakby cieniem na tym obrazie, więc malujemy tylko i wyłącznie czarnym kolorem. Najpierw malujemy sobie na samym dole taką jakby listwę czarnego. I malujemy podłoże i musi być idealnie równe. Wystarczy, że za chwilę domalujemy do tego trawę i wszystko będzie wyrównane. I do tego przyda się właśnie ten pędzelek wachlarzyk. On ma takie fantastyczne włoski. Tutaj część ich jest więcej krótszych i tutaj wystające pojedyncze dłuższe. I jak macie taki wachlarzyk, to on naprawdę ułatwi bardzo Wam pracę, ponieważ wystarczy tym wachlarzykiem tylko pociągnąć. Może być w dwie strony, w różne strony, ponieważ trawa układa się bardzo różnie.
Czasami wiaterek gdzieś zawieje, więc trawa się przechyla w jedną stronę bądź w drugą, więc możemy się tutaj tym wachlarzykiem pobawić. Jeśli tego wachlarzyka nie będziecie posiadać, takie, takiego pędzelka, to równie dobrze można to zrobić szczoteczką do zębów, starą, zużytą, jeśli macie, bądź tym pędzlem szczeciniastym, ale on musi być idealnie suchy i nabieramy tylko i wyłącznie tak odrobinkę na, na czubki włosów tego pędzla i malujemy w ten sposób. Takim zwiewnym ruchem rozciągamy tą trawkę. I też doskonale się może udać. Teraz namalujemy drzewo. Drzewo jak drzewo, wiecie jak wygląda, więc yy, myślę, że tu nikt nie będzie miał z tym żadnych problemów. Malujemy, zaczynamy malowanie od yy, pnia drzewa. Nieregularny pień, bo żadne drzewo nie jest idealnie proste i nie, idealnie nie, nie strzela do góry, tylko się rozgałęzia w różne strony. Są grubsze gałązki, są cieńsze gałązki. I domalowujemy właśnie taki pień, gdzie rozchodzą się różne konary na różne strony. Możemy domalować jeszcze jedno drzewko, mniejsze, które gdzieś tutaj obok wyrasta. I teraz przejdziemy do namalowania korony drzewa. Bierzemy sobie właśnie ten, czarny, ten szczeciniasty pędzel. Mocno go suszymy, żeby nie był mokry. I nabijamy na włoski najpierw czarną farbę i zaczynamy malowanie. Może od tego mniejszego zacznę. Po prostu takie delikatne uderzanie Malujemy, nadajemy kształt koronie drzewa. Pamiętajcie, że bliżej konara może być to zagęszczenie większe, ale czym wyżej układamy te liście, to tym bardziej one są delikatniejsze. Żeby tak naturalnie wyglądały, to, wyglądały te drzewka, to drzewko to musi właśnie być tak z taką zwiewnością same górne liście namalowane. I drzewko mamy gotowe. W taki sposób właśnie to wygląda. Teraz przejdziemy do namalowania dwóch żyraf. Oczywiście będzie potrzebna farba czarna i można skorzystać z gąbeczki. Układamy sobie szablon w ten sposób, aby nasza żyrafa, jeszcze sprawdzę, żeby się coś nie rozmazało. Słuchajcie, podsuszę troszeczkę to drzewko, żeby się nam nie rozmazało. I wystarczy. Była cienka warstwa farby, więc szybciutko się wysuszyło. Układamy w ten sposób żyrafę, żeby jej e, buźka dotykała gałązek na drzewie. I przyłożymy sobie tą małą, ale to może za chwileczkę. Najpierw malujemy tą dużą. Jeśli macie takie zakupione w sklepie plastycznym gąbeczki, to one będą wspaniale sobie do, te, do tego będą się nadawać. Czyli nakładamy, nakładamy farbę na gąbkę. Poprzez takie dociskanie malujemy żyrafę. Musimy uważać, żeby szablon nam się nie przesunął, bo on trochę podskakuje, więc musimy uważać.
I delikatnie ściągamy szablon i mamy już jedną żyrafę. Bierzemy kolejny szablon z małą żyrafką, czyli z dzieckiem pani żyrafy. Przykładamy tuż za nią i malujemy w ten sam sposób. Teraz jeszcze pozostało nam namalować kilka ptaszków odlatujących gdzieś tam w siną dal. Musimy to zrobić bardzo delikatnie, cieniutkim pędzelkiem, ponieważ one gdzieś są tam tylko jako zarys na niebie, więc musimy to zrobić bardzo delikatnie. I czym dalej, te ptaszki są mniejsze. Na dzisiaj dziękuję i myślę, że znowu się spotkamy za jakiś czas. Miłej zabawy z farbami i pędzlem. Do zobaczenia.